Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami z Vinted. Powiedziałam, że już do końca roku nic nie kupię, ale urzekły mnie spodnie, które naprawdę były po 10, zapłaciłam, jedna paczka do mnie przyjdzie i druga paczka przyszła. Jedne i drugie spodnie uczyniły mnie 10,40. Jedne 10,40, drugie 10,40. Po odliczeniach wszystkich kosztów, czyli paczkomat, te ubezpieczenia, to one mi wyszły po 5 zł, czy po 4 zł nawet. Poczekajcie, 4 i 6. Po 2 zł mi wyszły obydwa spodnie. Więc gdyby nie te wszystkie opłaty, to naprawdę tak naprawdę po 2 zł mi uczyniły spodnie. Słuchajcie, urzekły mnie, mimo że ja tak za Disneyem nie przepadam. Tu mają co prawda dużą dziurę, tu mają dwie, a na, nie, dwie i taką jedną też dużą. I słuchajcie, na jednej i na drugiej nogawce są wyszyte mini myszki Miki. W pasie, to są 44 rozmiar, ale mi się wydaje, że spokojnie się zmieszczą. One mi się wydają strasznie duże. Nie mają szewka? Mają tu jakiś, tu jest szewek. 3 razy XL, czyli 44 albo 46 nawet bym powiedziała. W pasie mają szeroką gumę, więc na tyłku się będą trzymały. Jeszcze sprawdzę, czy kieszenie nie są dziurawe. Nie. I mała kieszonka też nie, też nie. Z tyłu nie mają, mają kieszenie, ale nie mają żadnych dziur, ani właśnie myszek mini. Słuchajcie, i są długie, długie, długie aż do kostek. Także powiem Wam, na jesienne dni, zaraz je wypiorę i schowam do szafy. Na jesienne dni, takie już październikowo, bym powiedziała nawet, przepraszam, listopadowe, rewelacyjne. Także myślę, że zakup życia zrobiłam. <laughs> I naprawdę to już są ta paczka i ta, co przyjdzie jutro czy pojutrze, też to już są naprawdę definitywnie ostatnie zakupy w ogóle ciuchowe. Ja przemyślałam sprawę. Ostatnio wydałam do takiego warsztatu terapii zajęciowej, wydałam 8 worków na wiosnę, teraz wydałam, w styczniu, kiedy miałam wolne chorobowe, wydałam 4 worki i w tamtym roku wydałam też chyba 8 worków. Więc naprawdę już się rozgrzeszyłam z wszystkim, zostawiłam tylko te rzeczy, naprawdę te. Z ręką na sercu mogę powiedzieć, że zostawiłam tylko 5 rzeczy. Jeden strój kąpielowy, którego mi szkoda, którego bardzo chciałam, ale się w niego nie mieszczę, a jak jestem szczuplejsza, to jest dla mnie za duży, <laughs> więc go zostawiłam, bo jest piękny, koronkowy, biały. I 4 rzeczy zostawiłam takie, co się waham, ale może je założę, wiecie, może je założę, może nie, ale wiecie, no 5 rzeczy, z czego 4 takie większe, no bo strój kąpielowy to naprawdę mało miejsca zajmuje. Ja go wywiozę do domku letniskowego, niech sobie tam leży. A te 4 rzeczy to naprawdę to jest nic przy, słuchajcie, 8, 8, 16, 20, ponad 20 worów oddałam do takiego warsztatu dla niepełnosprawnych. Oni ucieszeni, ja jeszcze bardziej. Zaczęłam sprzedawać na Vinted, ale to się mija z celem. Ja sprzedałam kilka rzeczy, ale to były takie, a może pani za 2 złote, może pani zmniejszy do złotówki, albo no ja rozumiem, ja też szukam na tańszych, ale potem to stwierdziłam, że to jest No, ktoś się bardziej ucieszy i ja to szybciej się tego pozbędę, bo to tak przerzucałam tylko z kubki na kubkę, wiecie jak jest. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.